Kolejnej pracy. I teraz pierwsze miejsce, pierwsze miejsce, pierwsze miejsce, moi drodzy. <laughs> Dostaniesz gumy, kulki i lizaka. <laughs> Nie, to będzie e, talon na, kur, na kurwy i balon. <laughs> Dobra, jedziemy. Teraz Michał Bartkowski, aka Salonowy. Salonowy, tutaj pokaż się. Zdobyłeś pierwsze miejsce w konkursie. Z pracą następującą. Praca następująca, moi drodzy. Podwiększę, powiększę, żeby to wszystko było widać. Proszę bardzo, leży sobie Gniewko, jak pięknie ujął, kiedy jeszcze czapkę na głowie nosiłem i te moje kłaki wystawały mi przez tę dziurkę. Jest tutaj, proszę bardzo, salonowy. Eee, narysował mnie, trzymam pada. Spójrzcie, jest Trinitron stoi, a na Trinito- Trinitronie jest Heihachi. Jest Jin narysowany. Pięknie, pięknie. Moje podstawowe, moje podstawowe pożywienie, czyli browar stoi, pizza jest. Zobaczcie tutaj nawet z bliska, moi drodzy. Szafa grzani nawet jest. Jest nawet szafa grzani obok. <laughs> Widzicie szafę grzani? Są jeszcze koledzy streamerzy, jest pisar i tak dalej. Proszę bardzo, podpisani na szafie. A zobaczcie, co na ścianie jest. Na ścianie jest Kaczyński, Jarosław, złoty człowiek. Zdjęcie Jarka na ścianie. Bo wie, jak bardzo nie toleruje lewactwa. No ale jest u mnie na ścianie na zdjęciu. Bardzo piękna praca, bardzo mi się to podoba, ale to jeszcze nie koniec. Znaki PlayStation pod sufitem obok krzyża. W sumie nie wiadomo, co ważniejsze, czy krzyż, czy znaki PlayStation. Bóg wie, Bóg jeden wie. Ale to jeszcze nie koniec, bo jest odwrót, moi drodzy. Jeszcze coś na odwrocie jest. Michał Bartkowski, salonowy, jeszcze coś dedykował tutaj na odwrocie, moi drodzy. Co to kurde może być? Zobaczmy. Jest autor salonowy. Nazwa Gniewko, zrób live Zone of the Enders z dwójki. <laughs> Pisar dwa tysiące dwadzieścia, nasz prezydent. I co tutaj jest napisane? Chyba coś brzydkiego, chyba słowo ujowe, ujowe. I co tam jest? Dziury porobiłeś w tym? Widać, że chyba jak rysowałeś tą pracę, to mocno to przeżywałeś, stary, bo cała kartka jest podziurawiona. Co ty to na kiblu? Na kolanie, na łóżku rysowałeś? Ale pięknie ci wyszło. <laughs> Tak więc, kochani, no rozstrzygnięcie konkursu. Salonowy wygrał, salonowy wygrał koszulkę, przypinki, Gran Turismo Sport oraz figurkę. Gratuluję jeszcze raz. Brawa dla was wszystkich, moi drodzy. Cieszę się bardzo, że jesteście ze mną.
<laughs> Salonowy skromny jak zwykle. Ostatnie miejsce, rozumiem, zero na dziesięć. Nie wierzył, ale włożył tak naprawdę w swoją pracę najwięcej potu, krwi, łez. Nagrał też filmik, ale nie wiem, czy wam mogę pokazać. Poza tym Salonowy też podesłał mi sporo innych artów, które oczywiście nie wzięły udziału w konkursie, ale też je kiedyś wam zaprezentuję. No, tak więc jeszcze raz moje gratulacje, moi drodzy. Teraz co do, co do szczegółów. Pigi, pigi!